No jesteśmy już na lądzie. Urugwaj. Miasto Colonia. Była dawna kolonia portugalska. Mury obronne, twierdza, gdzieś tu ma być jakiś amfiteatr. Szybko chcemy to przelecieć i to dosłownie. I potem do stolicy, do Montewideo. Gdzie my tam nocujemy. Także jak to my, wszystko w biegu. Troszkę pada, ale to Las Palmas. Samochody jak na Kubie. <laughs>
Nie, no dobrze wyglądam.
Bardzo dobrze. Ty, co to za jakieś stwory? Macie pozostałości po czasach kolonialnych chyba.
Gadamy.
<laughs> Flaga Urugwaju.
Idź górki z drugiej strony.
Idziemy dalej. Urugwaj. Colonia. Miejscowość. Pochmurno. Jakaś czarna. Lubię takie. <laughs> Platany? Bastion? Zobaczymy, co to za twierdza. Górki lubi twierdzę. Dalej spacerujemy. Colonia, miejscowość nadmorska, port w Urugwaju. Pałac. Ty, może na chwilę wejdziemy do środka.
Nie weszli, bo nie chcieli, ale sam wszedłem. Zdrowaśkę szybko tu walnę. Za rodzinę i najbliższych. Słoneczko wychodzi. Wszędzie, gdzie jestem. Nawet jak ma padać deszcz, to zaraz pojawia się słońce. Podobno na farcie cały czas lata. Przebiegliśmy miasto, miejscowość, Colonia w Urugwaju. Tak to wyglądało. Lecimy. Dojechaliśmy do stolicy Montewideo w Urugwaju. Idziemy taksówką do hotelu. Taksówka ma pancerne odgrodzenie klientów. Taksówkarza. Nie wiem, co to znaczy, ale bardzo ciekawe. Na szczęście licznik jest. Pozdro z Urugwaju. Montewideo. Jesteśmy w stolicy, już na zwiedzanku. Trochę późno nam to wszystko wyszło. Urugwaj, Montewideo, stolica kraju. Tutaj z racji tego nie był to jakiś główny cel naszej podróży. Szybki spacer po centrum do północy i rano lecimy do Brazylii, do Rio. I tam 3 dni. Także troszeczkę tam będzie plaża, trochę poszalejemy. Piękne. Znowu kolonialna zabudowa, zauważyłeś? O, idą za rękę. <laughs> To jest fontanna miłości, wiecie o tym?
Skąd wiesz?
No nie, wymyśliłem teraz to.
O, tu jaki kościół był biały.
No tam, pójdziemy. Typowo kolonialna zabudowa, Maciuś. Fidel. Dotarliśmy do brzegu. Morze. Zachód słońca zaraz. Tam dalej dźwigi portowe. Taksówką jedziemy, teraz ja z tyłu. Z przodu siedzę, a oni z tyłu. <laughs> Za szybą. <laughs> Pozdro.
Dalej spacerujemy. Montewideo, Urugwaj, teatr. Nocą. Spacer nocą. No i opuszczamy już Urugwaj, Montewideo, jedziemy taksówką znowu na lotnisko i lecimy do Brazylii, do Rio. Także argentyńskie, ukraińskie, wszystkiego rodzaju świata, miasta, pozdro. <laughs>